Magda Linette poszła drogą Igi Świątek i podobnie jak Raszynianka, także postanowiła dokonać zmian w swoim sztabie trenerskim. Tym samym dobiegła końca współpraca 32-letniej tenisistki z Iainem Hughesem. Polka poinformowała o tym w swoich mediach społecznościowych, gdzie zamieściła krótkie, ale bardzo emocjonalne oświadczenie. Każda przygoda musi się kiedyś zakończyć. Iain, dziękuję za te niesamowite 2,5 roku. To był zaszczyt z tobą pracować. Zawsze będziesz częścią mojej rodziny. Te ostatnie lata znaczyły dla mnie wiele i choć ten rozdział się zamyka, to na zawsze będziesz miał miejsce w moim życiu. Przekazała. Dalszy ciąg materiału pod wideo to właśnie m.in. pod wodzą Hughesa, który w przeszłości pracował z Andy Murrayem czy Eliną Svitoliną. Nasza reprezentantka osiągnęła największy sukces w swojej dotychczasowej karierze. Mowa oczywiście o wydarzeniach ze stycznia ubiegłego roku, kiedy to dotarła aż do półfinału wielkoszlemowego Australian Open. Po rywalizacji w Melbourne znalazła się także w czołowej 20 rankingu WTA. Warto przypomnieć, że głównym szkoleniowcem poznanianki jest Mark Gellard. Jak swego czasu mówiła Linette, to właśnie on zaproponował jej rozpoczęcie współpracy z Hughesem. Mark jest bardziej emocjonalny ode mnie. Iain zaś daje mi więcej spokoju i doświadczenia. Cieszę się, że posiadam taką kombinację. Przekonywała. Dodajmy, że to kolejne głośne rozstanie w świecie polskiego tenisa. Na początku października gruchnęła sensacyjna wiadomość o tym, że Iga Świątek kończy współpracę z Tomaszem Wiktorowskim. Tenisistka ogłosiła to na swoim profilu na Instagramie, gdzie w długim poście podziękowała swojemu byłemu już trenerowi i jednocześnie zapowiedziała, że rozpoczyna poszukiwania nowego szkoleniowca. Tym razem spoza Polski. Ostatecznie wybór padł na Wima Fissettea. 21 października Linette miała wystartować w kolejnym turnieju, który odbędzie się w Kantonie, ale ostatecznie zdecydowała się z niego wycofać. 32 latkę, podobnie jak Świątek, na pewno zobaczymy natomiast w Billie Jean King, który zaplanowany jest w dniach 13-20 listopada w Maladze.